Witajcie moi drodzy. Jakoś, jakoś uda mi się może dzisiaj nagrać, tak bardzo mi na tym zależało, że pomimo tej mojej całej choroby, tego, że, że ciężko mi się w ogóle poruszać, wzięłam coś przeciwbólowego, mówię nie, ja miałam, obiecałam sobie, że nagram tą książkę, recenzję jej przedpremierowo. No jutro jest wtorek, jutro jest premiera tej książki, więc no chociaż późno, jako tako, ale mam nadzieję, że uda mi się ją nagrać. Jest to książeczka, którą dostałam, powiedzmy, że tak, przysłała mi wydawnictwo Prószyński i S-ka, ale podejrzewam, że poleciła mnie pani Danuta Awolusi. I jest to książka Zgodnie z prawdą. Wybaczcie, że jestem taka zasapana, ale ostatnio bardzo mocno się męczę, nie wiem, być może to alergia. Dobra, zacznijmy może teraz od cytatu. Miłosza spotkałam na dwóch kolejnych weselach. Oceniałam, że nie bardzo mi pasuje na fotografa ślubnego. Wyglądał na kogoś, kto się zajmuje raczej wielką sztuką niż chałturami. I teraz drugi cytat. Nie wiedziałem, gdzie ją spotkam. Na ulicy, w pracy, na wernisażu czy na plaży. Kiedy jednak zobaczyłem Patrycję, od razu pomyślałem, że ta dziewczyna ma w sobie coś, co sprawia, że chcę na nią patrzeć. Słuchajcie, ja po prostu uwielbiam książki pani Danusi, gdyż no, wnoszą w moje życie naprawdę bardzo dużo dobrego. Dodatkowo właśnie w taki zawsze bardzo delikatny sposób, no, o czymś nas chce pouczyć, coś nam chce powiedzieć, takiego, żebyśmy my zrozumieli to po prostu na przyszłość i odebrali to jako naukę, przede wszystkim pozytywną. Akurat tutaj mamy temat zdrady, także to nie jest nic pozytywnego, ale chodzi tu właśnie o ten stosunek osób, jak oni się za to postrzegają, jak się, że tak powiem, do tego zabrali i jakie są tego konsekwencje. I słuchajcie, ktoś się kiedyś tłumaczył, że podobno kiedy w grę wchodzi alkohol, to człowiek powinien czuć się bezkarny. No, co jednak kiedy ta chwila zapomnienia niestety niesie za sobą konsekwencje. Słuchajcie, Patrycja jest tutaj piękną dziewczyną, no, z bardzo ciętym językiem. Jej atuty czy też wady są doskonale widoczne, przez co musiała nauczyć się walczyć ze wzrokiem płci przeciwnej. Pracuje jako makijażystka w domu weselnym swoich rodziców, no ale oczywiście marzy o czymś zupełnie innym. No i kiedy spotyka na swojej drodze Miłosza, jest zbyt roztargniona, żeby w ogóle się nim zainteresować. Dopiero gdy zauważa go po raz drugi, zapada jej w pamięci. Słuchajcie, Miłosz jest bardzo utalentowanym mężczyzną. Rzadko się uśmiecha, a jego oczy, no, przesłania cień tajemnicy. Jest fotografem ślubnym, choć zdecydowanie stać go na więcej. Czy zatem to on zrobi pierwszy krok w kierunku Patrycji? No i przede wszystkim, czy w ogóle mają zamiar wyjawić swoje głęboko skrywane tajemnice, no, które druzgocząco mogłyby zakróci, zakłócić ich dotychczasowe życie. Słuchajcie, jaka jest książeczka? No przede wszystkim niesamowita, wciągająca i pełna niespodziewanych zwrotów akcji.
Autorka ma tutaj naprawdę wspaniały styl pisarski, którego no, pozazdrości nie jeden autor. Mamy magiczną treść, która zabierze nas do świata bohaterów, gdzie emocja i historia zapadną nam w pamięci. Mamy tu wspaniałe postacie, które przedstawiają różne cechy charakteru. Powiem Wam, że to jest coś takiego wspaniałego, że powiedzmy, kiedy macie jakiegoś tam jednego człowieka i on cały czas w książce ma jakąś tam postać, te swoje cechy charakteru, swoje wypowiedzi, gdzie już jeżeli jakikolwiek inny później y, czytacie epilog czy cokolwiek, to po prostu wiecie, że to jest ta osoba. I tutaj takie osoby właśnie się odznaczają i to jest fantastyczne, bo nieraz jest tak, że nie jest przedstawione, kto się odzywa w dialogu, ale po wypowiedzi możecie się kapnąć po prostu, o co tutaj chodzi. I czytamy ją w głębokim napięciu, mając nadzieję na ziszczenie naszych myśli. No i jak zwykle w tych książkach bywa, końcówka nas zaskakuje, <laughs> wcześniej doprowadzając no do łez i do rozpaczy. Polecam Wam zapoznać się ze wszystkimi książkami autorki, gdyż no otworzy nasze zaspane umysły na świat, który chociaż w książce równie dobrze naprawdę mógłby być prawdziwy. Nie wiem, czy tu akurat jest kolejne jej dzieła. Nie mają. Wiem, że ja czytałam. Jeżeli przewiniecie sobie filmiki, to yy, przyuważycie, że już kilka książeczek tej pani recenzowałam. Za każdym razem jest świetna. W ogóle jest duży druczek. Ja kocham książki nakładem Prószyński i S-ka. One są po prostu wyjątkowe, magiczne. No i troszeczkę mniejsze od innych, ale super się je czyta. No i ta treść. Kocham książki pani Awolusi. Nie boję się do tego przyznać. Czekam z utęsknieniem na wszystkie kolejne inne. Okej, to ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że wyśpicie się spokojnie. Najwyżej obejrzycie ten filmik rano. A tymczasem się z wami żegnam. Pa, pa, pa!